Dzień dobry, jeszcze o KPO. Dzisiaj Pełczyńska-Nałęcz stwierdziła, że to, że odbywał się handel spółkami przygotowanymi pod tą dotację, czyli takimi, które poniosły straty w okresie pandemii, to nie jest nic złego, bo ta pomoc nie była dla konkretnych ludzi, tylko była dla branży. No jakoś tak dziwne, że wzbogacili się na tym konkretni ludzie i że te konkretni ludzie pływają na tych jachtach, parzą sobie kawę w tych ekspresach i, że tak powiem, korzystają z innych takich różnych dziwnych rzeczy. O zyskach Solarium nie wspomnę. Pełczyńska-Nałęcz najlepiej by zrobiła, by się sama podała do dymisji, no ale niestety, jak to było w którymś z odcinku Nikodema Dyzmy, polscy ministrowie się do dymisji nie podają. No i niestety trzeba będzie w takim razie podać ją do dymisji, a najlepiej przy okazji również jej rudego szefa. Ta cała KPO to było jedna wielka ściema. To było przygotowanie, branie kasy przez znajomych królika. Nie było, tak jak to w takich zwyczajach bywa, powszechnych informacji na ten temat. Inni przedsiębiorcy nie bardzo się mogli dowiedzieć, nie wiedzieli, jakie będą warunki. A ci, którzy mieli się dowiedzieć, to się dowiedzieli i dostali kasę. I to jest granda, to jest skandal. I im więcej się tłumaczą, tym bardziej się to pogrążają. Mam nadzieję, że Nawrocki jakoś to ogarnie, no bo cała jedyna w nim nadzieja i że jakoś z tego wszystkiego, że tak powiem, będzie z tym święty spokój, że się skończą te nieszczęsne rządy w Polsce. Dziękuję bardzo.